Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Corle i zapraszam do kolejnych przygód w grze Horizon Zero Dawn. No tak, jakiś taki dziwny cień na taflę wody był rzucany, teraz już wiemy dlaczego. Spotykamy się ponownie w próbach łowieckich i myślę, że dzisiaj zrobimy je już sobie całkowicie do końca. Zostały w sumie dwa miejsca, gdzie takie próby można dokonać, dzięki czemu powinniśmy dostać, mam nadzieję, że jakiś fajny oręż. Ty, dzik, co ty tam? A myślałem, że Gaja odpowiada za liczebność tutaj zwierzyny i maszyny, a tu jednak dziki też potrafią się <laughs> zająć. A, mniejsza z tym. No właśnie, i dwie, trzy, sześć. Sześć kolejnych prób nas czeka, ale tu pięknie grzeje po plecach, po których powinniśmy dostać najpotężniejszy, mam nadzieję, oręż w grze. No i go kiedyś przetestować, bo tak wystraszyłem się, że niewiele na misji pobocznych zostało. Jak tak sobie te próby łowieckie zostawimy na później, no to może się okazać, że nie skorzystamy z tego, co tutaj ugraliśmy, zdziałaliśmy, zrobiliśmy. Chyba jeżeli szukać wejścia, to to jest jedyna droga, gdzie jego nie ma. Z tamtej strony jakby coś bardziej. Dobra. Iść, ciągle iść w stronę słońca. Jakby to tak ładnie ująć.
Nadchodzą.
Normalnie bym przyspieszył tę podróż, no ale tak rzadko tutaj byliśmy. Zresztą w ogóle mieliśmy zobaczyć, czy latają tu ptaki, jakieś przerośnięte owady, zdecydowanie. Ptaki jakby było słychać, ale nie widać. Jak one nam mają na rękach siadać? No dobra, okej, tu już widać, że będą problemy z niewidzialnymi. Czyli to nie będą takie łatwe próby łowieckie, ale to może dobrze. Odpalać to. Możecie odpalać. A my, jak się domyślam, musimy dostać się na górę. No to sobie zrobili miejscówkę. Nie ma co. Myślałem zawsze, czy zasta-
Zabójcza maszyna, która rozpływa się w powietrzu. Hmm.
zastanawiałem się, czy można do tego strzelić.
Tylko tego brakowało.
Można. I dzięki temu zwabiamy go w pułapkę. To jest chyba dość istotna informacja dla nas na przyszłość, jakby przyszło nam z czymkolwiek tutaj walczyć, ale teraz spróbujemy dostać się, o, na górę. No, nie mów, koleżanko, że tu nie dasz rady. Tyle udało nam się oszukać. Ale niestety, na tym nasz cheat się kończy. Panowie, jak tam do was się wspiąć? Bo tu tak trochę niebezpiecznie na dole. O, chyba coś powinno być w tym miejscu. To dobrze. To dobrze, bo już się bałem o nasze zdrowie i życie. Jest tu ktoś od próby? Jest, jest też handlarz. No to kolego, mów, co tu masz.
Co to za miejsce?
Ciii.
A co ty robisz?
Wiesz, nasłuchiwałem stada. Jesteś tu na próby skradania?
Nie jestem pewna.
Sama zdecyduj.
Kim jesteś?
Strażnikiem tych ziem, wyznaczonym przez lożę łowców.
Próby skradania. A czym jest loża łowców? No dobra.
To jak się tu znalazłeś?
Niegdyś, jak wielu innych w loży, polowałem, by zyskać posłuch. Ale byłem zbyt niecierpliwy, zbyt porywczy. Dopiero tutaj to zrozumiałem. Tu trzeba słuchać, oddychać, aby w końcu opanować sztukę skradania.
Nie brakuje ci, no wiesz, mówienia?
Teraz akurat nie.
Czym są próby?
Sprawdzianem umiejętności. Na każdym terenie łowieckim można podjąć inną próbę. Ja sprawdzam skradanie. Dla niektórych łowy to szarża z wyciągniętą bronią, ale to dobra recepta na śmierć pod kopytami. Prawdziwy łowca wie, jak skutecznie podejść każdą ofiarę. Skradanie się bywa zbawienne.
Okej. A wiesz coś na temat loży łowców, o której każdy mówi?
Czym jest Loża Łowców?
Grupą łowców pragnących doskonalić umiejętności.
Jesteś członkiem?
Nie, ledwie pisklakiem. Zdecydowanie wolę muzykę lasu niż kakofonię rozwrzeszczanych ptaków. Zdobyłaś odznaki wymagane przez lożę. Mam nadzieję, że lubisz zgiełk bardziej niż ja.
Zobaczymy. No dobra.
Wybrałaś już swoją próbę? Zdecyduj, a ja ją opiszę.
Opisz nam próbę czujności, speca od skrzyń, zabijania nękaczy. Hmm. To od góry.
Czujki stada są bardzo szybkie. Pozostań więc w ukryciu i zniszcz je.
No.
W porządku. Zjedź na linię, by rozpocząć próbę.
Nie brzmi to jako coś prostego, chyba że możemy siedzieć w ukryciu i taką czujkę pokonać przy użyciu łuku. Okej, mamy jeszcze jakieś czujki. Krabołazy, krabołazy. Wolałbym mieć tak teren obadany. A możemy sobie zejść na próbę? Czy jest to jeszcze jakaś lina, czy nie? Indyki, indyki. No niestety, dobra. Skaczemy tu. A nuż czujka będzie pod nami. A myślałem, że możemy zaatakować tak z góry. To by było coś. No dobra. Podobno mamy ciche bieganie, więc mam nadzieję, że to będzie działało.
Nie tym razem, mały.
Okej. Indoor, indoor. Krabołaz, tam jest kolejna czujka.
Tak, no tylko ją oznaczyć teraz to jest nie lada... A tu jeszcze coś jest. Wyzwanie, to podlecimy do tego. No chciałem trzydzieści sekund na każdą czujkę przeznaczyć, ale to może być nie lada kłopot dla nas teraz. Nic nas tam nie widzi, nic nie widzi. Chodź, czujko, czujeczko. Obserwuj.
Nie mogłam ci pozwolić wezwać pomocy.
Może coś będzie jeszcze w pobliżu. Jest kolejna tutaj. Całkiem niezły układ, jakby udało się podejść do tego cicho. Czekaj, ty się ukryj, dziewczyno. Dobra, jest coś jeszcze blisko? Krabołaz. Dziki dzik. Nękacz. Te nękacze trochę tutaj w okolicy nie są zbyt dobrym, fajnym widokiem. No i zgubiliśmy. Brakuje nam jeszcze jednej czujki tylko. Ale niestety ta ekipa jest tu wyjątkowo nieprzyjazna. Jak my mamy podejść?
Zabójcza maszyna, która rozpływa się w powietrzu. Hm, tylko tego brakowało.
No tak, przejść tutaj teraz z kąta w kąt to jest nie lada wyzwanie, chyba że odpalimy bieganie i skryjemy się tu w krzakach. Może czujka sama do nas podejdzie. Chodź. I tyle. Wracamy do kolegi na górę.
Było.
Naprawdę ładnie, sukces za pierwszym podejściem. Twoją nagrodą jest żar słońce.
Ktoś się rozszalał.
Krabołazy twardo bronią swych ładunków. W tej próbie musisz zdobyć aż cztery z nich, nim upłynie czas. Przygotuj się. Próba zacznie się, jak tylko zjedziesz na jednej z lin.
No tak, krabołazy. Było ich tu trochę. No nie lada wyzwanie. Nie wiem, czy w dwie minuty damy radę. Bo tak każdego krabołaza. Nie dość, że trzeba zdjąć mu ten ładunek. Na szczęście one spadają dość szybko, dość łatwo. Wrażenie, jakby leżały na ziemi jakieś ładunki. Jeżeli dobrze pójdzie, to będziemy mogli się zająć nimi. Już teraz. Przydałby nam się do tego chyba kamień. Krabołaz, nie interesuj się nami. Patrz, tam coś, tam coś chce twój ładunek porwać. Bardzo dobrze. Bardzo, bardzo dobrze. I teraz my sobie wejdziemy tutaj. Nikt nas nie widzi? Bach, raz. Jedyny problem, że to są trzy ładunki, jeżeli dobrze liczę. A co gorsza, te krabołazy nie mają żadnych ładunków na sobie.
Już wiedzą, że tu jestem.
Okej, tam są kolejne. Ale problem polega na tym, że zostało pięćdziesiąt sekund? No chyba szaleństwo. No chyba oszaleli. Dobra, damy radę? I tyle nam wystarczy. Dało radę. Chyba najbardziej nieadekwatny czas do misji, jaki nam dali ever.
Naprawdę ładnie, sukces za pierwszym podejściem. Twoją nagrodą jest żar słońce.
A dziękujemy.
Nękacze pokonały już wielu łowców stosujących siłowe rozwiązania. Nie powtórz ich błędu. Podejmij próbę, pokonaj nękacze, a dostaniesz zasłużoną odznakę.
To co, cztery nękacze w pięćdziesiąt sekund?
Rozumiem. Próba rozpocznie się, jak zjedziesz na dół.
My już dobrze ich znamy, ile oni tego czasu dają. Szukaj nękacze. Jednego gdzieś mieliśmy na starcie. O, otóż to, do drzewa się przykleił. A drugi nam przeszkadzał gdzieś tam wtedy w oddali. To w pewnym sensie są wyszukane, chociaż to nękacze to na tyle ciekawa maszyna, że sama by nas znalazła, jakbyśmy tu się dość głośno poruszali. Okej, nękacz, czekaj, a może jakby... O, jest. Liną go tu. Ty, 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 ty za daleko nie uciekaj, bo no jesteś potrzebny w tym miejscu. Bardzo dobrze. I teraz tak, ty powinieneś mieć słabe punkty gdzieś.
Nie trzyma.
Nie trzyma? Niedobrze. Nim przyjdą czujki. Dobra, jeden nękacz pokonany. Amunicji więcej. Teraz tak, czujka nas nie interesuje. Dobrze, że my mamy to ciche bieganie odpalone. Gdzieś tu powinien być drugi nękacz. Jest. Cześć. Teraz na dobicie. Krytyczne. O, to miał być krytyczny. To się dogadamy. No, wydawało się, że to będzie najtrudniejsza próba. A wygląda jak najłatwiejsza. Tylko coś tutaj z pogodą zepsuliśmy. Hmm. No dobra. To już nieistotne.
Szukają mnie.
Wracamy. Mówiłem, że damy radę w pięćdziesiąt sekund.
Naprawdę ładnie, sukces za pierwszym podejściem. Twoją nagrodą jest żar słońce.
O. To już chyba mamy wszystko, co byśmy chcieli.
Nie dziś. Muszę iść.
Może kiedy indziej.
Może. Punkty umiejętności kolejne dostaliśmy. Możemy je rozdać na bardziej lub mniej ciekawe rzeczy, jak chociażby mocne ataki. Można zdejmować, zwiększona szansa na dodatkowe surowce. Można zdejmować ulepszenia i tak naprawdę zostają nam trzy punkty umiejętności do zdobycia, żeby coś sobie fajnego odblokować. Mamy też te żar słońca, dostajemy również skrzynki razem z nimi. Takie dosyć wartościowe, ale to jest chyba kolejna próba łowiecka, z tego co kojarzę, tylko tak, jak się tam szybko dostać? No dobra, tereny podobne jak te z bysiorami. Widzę, ktoś tu sobie spaceruje. Kim wy jesteście, ludzie? Czego chcecie?
Byłaś wyrzutkiem tak dawno namaszczona, jakby w innym życiu.
Nora?
A co tu na tych terenach Nora robią? Zawsze się dziwili, jak kogoś od nas widzieli, a tu proszę. Jak miło. Odkryto obszar ognisko. Nas co prawda bardziej interesują próby łowieckie. Zobaczmy. Aha, poziom trzydziesty. O, a tu mamy opis misji i czas. No, zupełnie o tym zapomniałem, a przydało nam by się podczas poprzednich zadań. Strąć wyrzutnię gromoszczęka, zabij nią niszczyciele. Okej. Strąć działko niszczyciela i zabij nimi maszyny. Zdominuj niszczyciele, aby zdobyć, zabić gromoszczęka. Okej. Rzeczywiście trzydziesty poziom to nawet nie wiem, czy nie jest trochę za mało. A, w sumie niedawno przyszliśmy. Pogadajmy.
Nie zapędziłaś się trochę, Nora? Pamiętaj, że to nie są wasze święte ziemie.
Chodzę gdzie chcę. Co tutaj robisz?
Strzegę tych terenów łowieckich, co oznacza naturalnie, że reprezentuję miejscową lożę łowców. A tak dokładniej, to prowadzę tutaj próby sprytu. Nie żeby taka przybłęda jak Nora miała w nich szansę.
Zdziwiłbyś się.
Wątpię.
Okej. A coś na temat loży?
To jak tutaj trafiłeś?
Ja tu nie trafiłem. To jest zaszczyt. Pewnie tego nie zrozumiesz, ale w loży w południku cieszę się wielkim szacunkiem.
Na tyle, że wysłali cię na biwak w środku dziczy?
Masz zamiar wziąć udział w próbie, czy będziesz mi tutaj tak bredzić?
Bredzić.
Powiedz mi o próbach.
Na terenach łowieckich robimy próby sprytu. Chodzi w nich o uzyskanie przewagi poprzez wykorzystanie maszyn przeciwko nim samym. Możesz na przykład zabrać broń jednej maszynie i strzelić nią w drugą. To trudne, ale taka siła ognia jest często warta ryzyka.
Okej.
Powiedz więcej o loży łowców.
To tradycja Kardża. Ważne rody od całych pokoleń prowadzą loże. Polujemy na najgroźniejsze maszyny. Wygrałaś już trzy półsłońca, więc możesz wstąpić do loży w południku. Ale nie oczekuj zbyt wiele. To szlachetna instytucja, a nie jakaś speluna dla dzikusów. Wybierz próbę, a ja ci wszystko wyjaśnię.
Niszczyciel kontra maszynę. Próba dominacji niszczyciela. Gromoszczęk kontra niszczyciel. No nic, i tak trzeba wszystko wykonać.
W tej konkretnej próbie musisz zabijać inne maszyny działem z grzbietu niszczyciela. Możesz odstrzelić działo albo zapanować nad bydlakiem tą swoją specjalną włócznią, żeby robił dla ciebie. O, i mała rada. Użyj przeciwko działom strzał rozrywających. Strąci je jedno trafienie.
Ciekawa opcja.
No dobrze, ruszaj i daj z siebie wszystko.
A nie powiedział zjedź na linię, byłoby zawsze łatwiej. No dobra, czyli musimy zmienić przede wszystkim nasz łuk, broń. Łuk wyborowy wejdzie w to miejsce, tylko sobie go ulepszymy. I to powinno działać zdecydowanie lepiej. Piękny zestaw, jak rozumiem o tych strzałach była mowa. Jest tak, niszczyciele. To jest czujka na pewno. Tamto coś wygląda jak niszczyciel, jakby podejść go i przejąć. Tak ufając naszemu koledze, że w ten sposób możemy wykonać to zadanie szybciej. Mam nadzieję. Mam taką nadzieję. Czekaj, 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 czekaj. Musimy skradać się. No tak, cicho biegi na nogach. Ten niszczyciel, czekaj, chodź do nas. Jest. Pytanie, czy tylko będzie z nami współpracował i rzeczywiście pokona jakieś zwierzę przy użyciu działka. I nie będzie to gromoszczęk, bo możemy się nie doczekać czasem. No jesteś z nami. Niszczyciel, weź coś zacz-, zacznij tu działać. O, chodź tu, czujka, chodź. No chodź. Czujka, chodź. Bez tego dużego, przerośniętego kumpla. Czujka!
No to dawaj.
O. No dawaj. Mm-hmm. A. Działkiem niszczyciela. To nie do końca było działko. No dobra, może tak być. Niech będzie to i działko. Już się bałem, że po próbie. No nic, wracamy do kolegi, bo to będzie droga długa i kręta.
Ech, nie wierzę. Już za pierwszym razem zdobyłaś żar słońca.
Cóż, bywa. Dominacja niszczyciela to co, powtórka z rozrywki?
Wiem, kim jesteś, dziewczyno. Nora władająca maszynami, czyż nie? Mam tu próbę w sam raz dla ciebie. Użyj włóczni, by zapanować nad dwoma niszczycielami. Niech pomogą ci zabić gromoszczęka.
O.
Powodzenia. Przyda ci się.
A ten jeden już się liczy? Zdominuj. Mamy tak, tam gromoszczęka numer jeden. Problem polega na tym, że nie wiem, gdzie jest gromoszczęk numer dwa. Ale jeżeli ma nam pomóc w walce... Dobra, jedziemy z drugiego, sobie znajdziemy tam na polu. Gdzieś musi być chyba tam, bo po drugiej stronie niedaleko. dwa czterdzieści, dobra. Czasu jest całkiem sporo. Co nie oznacza, że będzie tak prosto tutaj to wszystko załatwić. Tym bardziej, że dominacja niszczyciela niestety trochę trwa w stosunku do innych zwierząt. Już idziesz do nas, nie obracaj się, spokojnie, to nie boli. O, jak pięknie. Jeden zdominowany. I teraz problem się pojawia, ponieważ drugiego chyba widzieliśmy gdzieś tam jakby.
Gdzie jest ten drugi niszczyciel? Tam. Dobra. Teraz tak, z ominięciem czujki. Tylko pytanie, czy tamten kumpel, którego zdominowaliśmy przed momentem, z nami już współpracuje. Powinien rozpocząć walkę, jak rozumiem. Zdominuj niszczyciele. Ciekawe, czy możemy trochę cheatować i pomóc w tym wszystkim. Czekaj! Niszczyciel, no coś ty...
Ależ to jest ogromne. Maszyna stworzona do walki.
Łobuzie! Wracaj tu! I chodź. Dobra, jest spokojnie. Mamy... Aha, zdominuj dwa niszczyciele. Czekaj, czekaj, gromoszczęk, nie przerywaj nam. Bardzo dobrze. Aha, to już po próbie, czy jeszcze zabicie wchodzi w grę? A, zabij. No dobra, ale rozumiem, że my też możemy im w tym pomóc. Więc już, bach. Dobra, chyba się zdenerwował kolega. W sumie możemy jeszcze inaczej to rozwiązać. Lina. No tego się nie spodziewałem. Szczerze mówiąc, myślałem, że te gromoszczęki rzeczywiście przyjdą nam pomóc. A tu tak trochę z tą pomocą tak średnio bym powiedział. Ile mamy? Minuta już tylko została. I trochę życia, <laughs> tak? Okej. Lina, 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 lina i lina. Jak zaraz tych dysków... Ty, co z tą liną? Aha, ty strzelasz z łuku. No to bardzo miło. Niszczyciele, jak wam tam idzie? Chyba lepiej niż nam w tym wszystkim. Dobra. I teraz odczepić mu wyrzutnię dysków. Jest. Podnieś to. A, widzieliśmy przynajmniej, jak to działa. No to bach. Cztery dyski poszło. Nie było tak źle. Wracamy do kolegi na górę. Ale to głośne.
Ech, nie wierzę. Już za pierwszym razem zdobyłaś żar słońce.
No cóż.
W tej próbie musisz zabijać niszczyciele działem gromoszczęka. Możesz odstrzelić działo albo zapanować nad bydlakiem tą swoją specjalną włócznią, żeby robił dla ciebie. Aha, i polecam użyć do tego strzał rozrywających. Jedno trafienie spokojnie wystarczy.
Myślę, że ciekawszą opcją będzie dominacja.
A zatem czas zaczynać.
A przynajmniej taka bardziej widowiskowa. Ach, tu był zjazd do tego niszczyciela. No to dobra, tam mamy naszego przerośniętego kumpla. Kolejny niszczyciel i kolejny zjazd. Taki oszukańczy, blisko, pod nogi. Ale nie, my chyba sobie podjedziemy gdzieś tutaj, tylko niech ten tam zabijacz, niszczyciel, o, się odwróci. I gromoszczęk. Możemy podświetlić jego trasę. Brak takiej możliwości, a przydałaby się. Dobra, jedziemy na linię. Ta czujka też nas nie widzi. Oj. Oj, gromoszczęk, tak. Odwróć się może.
Ależ to jest ogromne. Maszyna stworzona do walki.
I to po naszej stronie. Dobra, tylko żeby nas nie rozdeptał tu w tym wszystkim. I już, idziesz z nami. W nóżkę, <laughs> tak, na drugą nóżkę. Kolega jeszcze, tylko byśmy musieli mu pomóc. No ale dwadzieścia sekund, co zleciało? To nie nasze, <laughs> to nie nasze. Myślę, że tak. Rozwiążemy ten problem w ten sposób, że do tego pana strzelimy parę razy. Okej, i jak będzie miał mało sił, no to też powinien sobie nasz nowy kumpel, nieco przerośnięty, lepiej z tym czymś poradzić. No, chciałem odstrzelić działko, bo to działko jest trochę niebezpieczne. <laughs> O tak. Dobra. Niszczyciel, ty się już z nim pobaw, a my lecimy kogoś jeszcze na imprezę zwołać. Leci kolejny. Dobra. Ło! Niedobrze, bo my nie możemy tego zabić, <laughs> żeby czas... Aż takie oszustwo tu, tu w grę nie wchodzi. Dobra, jesteśmy razem. Ty, bo jak cię przetrącę... Jeden niszczyciel leży, tak? Gdzie jest drugi? E, gromoszczęk! No co my mamy mu go do ziemi przypiąć? Chodź. No więcej już mu nie zrobimy za wiele. Dobra, bach, bach, bach. Co najwyżej możemy doładować strzałę. Liczę, że kolega z ogromną szczęką podejdzie zaraz do niego. Chciał... O! Bardzo ładne spotka. Mhm. I jeszcze raz. Bardzo fajne te misje. Czekaj, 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 dobra. Przytulasy zostawmy sobie na później. No to wszystkie żar słońca. O, idziemy. A w sumie już jesteśmy na miejscu. To się nazywa. To się nazywa. Nie było tak źle. Ale bardziej od tych trofeów, które dostaliśmy, zastanawiam mnie, co nas czeka w loży.
Ech, nie wierzę. Już za pierwszym razem zdobyłaś żar słońce. Masz już dość słońc, by w loży w południku dostać za nie sprzęt. Porozmawiaj z Ajdabą, ona ci pomoże.
Otóż to, żegnaj kolego.
To ja sobie pójdę.
Aha.
Aha, i przenosimy się. No, mam nadzieję, że warto było.
Sokół Brativin Kan Padish, drogi brat.
Warto było.
I Raruk Talawan Kan Padish, ukochany ojciec.
Co mogę dla ciebie zrobić? I jak ci idą próby łowieckie? Zdobyłaś niezbędne odznaki?
Niech ich pamięć i ofiara będą wskazówką dla łowców, dla
Chyba mam ich dość. Co teraz?
Przyniosłaś wszystkie słoneczne odznaki.
ludzi, jak żyć.
Mnóstwo łowców będzie ci zazdrościć. Ale oni już tacy są. Z radością wręczam ci więc wyrzutnie lin, huk proce loży łowców i nasz łuk wojenny. Moje gratulacje. Jesteś mistrzem łowieckim loży. Mam nadzieję, że ci się podoba.
Podoba się, oj podoba. No dobra, skrzynie, no tak, bo inaczej to mogłoby się okazać, że nie mamy miejsca i co wtedy? Pokażcie nam skrzynię ze skarbami. No właśnie, jeszcze te wszystkie żar słońca, ale to chyba były nieciekawe właśnie. Okruchy metalu, tego typu rzeczy nieistotne. Huk proca loże, o taka ładna, kolorowa. Wyrzutnia lin i łuk bojowy loże. Przejdźmy ekwipunek broń. Jak to wygląda ze statystykami? Do tej pory wyrzutnia lin. Nowa jest siedemdziesiąt sto pięćdziesiąt, stara sto trzy sto sześćdziesiąt. Nie mamy możliwości jak podejrzeć. Albo dobra, zdejmę te ulepszenia i zobaczymy, jak to się prezentuje. Czyli tak, w tym przypadku kolor nie ma specjalnie znaczenia, jedynie z tego co kojarzę, wyrzutnia lin cienia potrafiła utrzymać zwierzynę nieco dłużej, czy też zapolować, spętać te potężne stwory jak gromoszczęk. Nowa siedemdziesiąt sto pięćdziesiąt, stara pięćdziesiąt sto pięćdziesiąt, czyli podeszła poręczność, wydaje mi się, że w pozostałych również. Głównie rozchodzi się o tę poręczność, tutaj możemy porównać jeszcze pięć dwadzieścia pięć, tu jest pięć trzydzieści. Trochę też te statystyki minimalnie w przypadku na przykład łuku lepsze, ale ogólnie szału nie robi ta broń. Teoretycznie najlepsza w grze, w praktyce no takie lekkie dopalenie, szczególnie tej poręczności, czterdzieści do siedemdziesiąt to jest co prawda inna proca, ale, ale działają przypuszczam tak samo, czy ten sam poziom poręczności mają. Podoba mi się fakt, że sama broń nie jest jakoś przesadzona, jak chociażby zbroja, którą gdzieś dostaliśmy za chodzenie po tych ruinach. Ciężko ją było dostać, bo tych prób naprawdę było mnóstwo. No i cóż, poznaliśmy wszystkie sekrety. Myślę, że nie będziemy tutaj wrzucać żadnej misji pobocznej już, tylko po prostu się pożegnamy, a w następnym odcinku widzimy się z nowym arsenałem w rękach. Tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle, trzymajcie się, hej hej!